Znana feministka zarzuciła mi hipokryzję. Hipokryzja to zarzucanie komuś coś, czegoś, co się samemu robi. Czy ja gdzieś świeciłem tyłkiem, żeby zdobyć zasięgi? Ja nawet tego nie krytykuję, ale czy ja to robiłem kiedykolwiek? Ja to dopiero zamierzam robić. Czy ja gdzieś skrytykowałem, że ludzie robią coś dla zasięgów, że na przykład nagrywają filmy na YouTube, bo ona twierdzi, że ale ty sam nagrywasz filmy dla wyświetleń. Przecież ja nigdzie nie krytykowałem, że ktoś robi filmy dla wyświetleń. Ja powiedziałem, że jest pełno dziewczyn na Instagramie, które dla zasięgów zrobią wszystko. I nie mówiłem o nagrywaniu filmów, tylko że właśnie będą pokazywały tyłek, zrobią na przykład taki wyciek kontrolowany. Właśnie to jest problem patofeministek w tym kraju, że one niby oglądają materiał, ale nie rozumieją. Nie ma tego zrozumienia. Oglądają bez zrozumienia. Kiedyś fajnie to chyba Mandzio powiedział, nie o feministkach akurat, ale do jednej dziewczyny, że robi kurwę z logiki. I to właśnie robią feministki, uważam, w Polsce. Patofeministki. To jest zabawne, że ta feministka mówi, że jak ja będę potrzebował wsparcia, to też dostanę. Ta feministka yy, oskarżyła mnie o molestowanie, że, jako, że w przebraniu dziadka molestowałem kobietę na TikToku. A wiecie co? To nie ja byłem w tym przebraniu dziadka. Więc ja takie wsparcie od niej dostałem. Kurwa, fałszywe oskarżenia. Wiesz, ja te oskarżenia, że molestowałem w przebraniu dziadka yy, kobietę na ulicy, na TikToku, to ja zabezpieczyłem notarialnie, więc ty mnie nie wkurwiaj. Bo ja nie jestem Ania Lewandowska, że ja się przestraszę, żeby pozwać kogoś o zniesławienie. Patofeministka teraz wspiera bardzo medialnie Queen of the Black, Natsu, że y, to są ich ciała, mogą robić z tym, co chcą i tak dalej. Zapomniała chyba, że nie tak dawno atakowano Formułę jeden, że trzeba zakazać hostessom tam wstępu, mimo że hostessy tam są dobrowolnie i zarabiają z tego pieniądze. Było, była akcja, że to y, szkodzi wizerunku kobiet, że uprzedmio, uprzedmiotawia kobiety. To jest właśnie hipokryzja, bo raz mówicie tak, raz mówicie tak, tak jak wam pasuje. Ja wiem, czemu ty teraz wspierasz dziewczyny i tak medialnie to wszystko rozgłaszasz. Dla zasięgów. Ja też nagrywam dla zasięgów. Tylko weź, nie, nie kładź tym młodym ludziom bzdur do głowy. Ostatnio nasłałaś, yy, zrobiłaś duży hejt na Roberta Lewandowskiego, bo ma za drogi zegarek.
Kiedyś właśnie zrobiłaś ogromny hejt na mnie, yy, że w przebraniu dziadka molestuje kobiety. Annie Lewandowskiej się dostało, bo zatańczyła w kostiumie i powiedziałeś, że to jest obra- obraza osób, które y, trochę więcej mają kilogramów.
The age of men is over. The time of the woman has come.